Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Dzisiaj mój gość specjalny, Krystian Mesjasz. E, rozpoczynam z nim właśnie serię filmów na moim kanale pod tytułem Moje inspiracje. I tutaj właśnie siedzi moja inspiracja. A dlaczego?
Pierwsza inspiracja Niny, więc <laughs> możemy zacząć jeszcze raz, pozwolę się wtrącam w ogóle.
Dobrze!
Dobrze. No, nowa seria, jestem ciekawy, co z tego będzie. Na pewno dużo fajnych, inspirujących wywiadów się pojawi na tym kanale, więc na pewno obserwujcie.
Mhm. I słuchajcie, dlaczego Krystian i dlaczego ja tu jestem i dlaczego rozmawiam z Krystianem? Krystiana poznałam, y, najpierw jego książkę poznałam. Yoga, Jogiczna podróż do siebie. I właśnie y, proszę Cię o autograf, także dlatego też tu jestem <laughs> w tym momencie.
W tym momencie
To jest książka, to nie dla mojej koleżanki, to jest moja prywatna, osobista.
yy, zrobimy tak. Yy, indywidualna dedykacja będzie tuż po nagraniu, dobrze?
O, super, super.
Taką myślą tylko i wyłącznie dla Ciebie, nie będziemy zabierali czas i czytelnikom, ale kto nie widział, ten może sobie podglądnąć okładkę i bardzo zapraszam do przeczytania.
Okej. Mhm.
Jest mnóstwo fajnych refleksji na temat jogi i takich tematów okołojogicznych. Na pewno każdy z Was znajdzie coś ciekawego dla siebie. E, przechodźmy dalej.
No dobrze, dobrze, to przejdź, dobrze. E, a chciałam jeszcze powiedzieć, że jestem na warsztatach z Ashtangi Jogi u Krystiana. Już jest który dzień? Trzeci?
<laughs> Trzeci dzień, środek.
No i czuję się coraz lepiej, więc <laughs> nie wiem, co będzie dalej. Dobrze, to przejdźmy w takim razie do moich pytań. Co skłoniło Cię do napisania książki?
Hmm. Przede wszystkim lubię pisać. To jest taka rzecz, która gdzieś ciągnie się za mną od studiów praktycznie. E, najpierw to były teksty naukowe i odbiór był <laughs> trochę kiepski. A gdy zacząłem pisać o jodze, to faktycznie dużo osób zaczęło gdzieś tam wysyłać mi fajny feedback, że, że fajny artykuł, przyjemnie się czytało, masz fajny flow.
Mhm.
I tak po prostu pisałem, pisałem, pisałem i, i, i był taki moment, że po prostu chciałem się dzielić moją wiedzą z większą liczbą osób, prawda?
Mhm.
To jest fajne, że jak prowadzę warsztaty, są czasami jakieś wykłady o jodze i tak dalej, ale to jest tak, książka to jest takie fajne medium, dzięki której można dojść do większej grupy osób, po prostu podzielić się swoimi przemyśleniami, refleksjami i to była taka główna motywacja. Nie chęć sławy, <laughs> Jupitery i tak dalej, tylko taka po prostu wewnętrzna potrzeba podzielenia się własnymi refleksjami, doświadczeniami.
Mhm. <laughs> Mhm. To jeszcze do, wracając do książki i, i tego procesu pisania, co zajęło Ci najwięcej czasu podczas pisania? Która część? Czy to była, no nie wiem, jakaś merytoryczna część, czy któryś rozdział, podrozdział, gdzie tak, wiesz, utknąłeś i co dalej?
Więc to, to jest taki zbiór artykułów, część z nich się pojawiła wcześniej na portalu Boso na Macie, część Boso na Macie, bardzo fajny portal, musicie zaglądać koniecznie.
Mhm. Bo co na macie? <laughs>
Połowa, ponad połowa artykułów była napisana na potrzeby książki, prawda? Bo nie chciałem po prostu, żeby te teksty zginęły, bo one były naprawdę fajne, uniwersalne, takie, że, że można do nich wracać, ciągle czerpać coś fajnego na nowo.
Mhm.
I
Ale poczekaj, na potrzeby książki, czyli zanim napisałeś, wiedziałeś, że napiszesz książkę i tak sobie pisałeś?
nie, te, te, te teksty po prostu powstawały tak sporadycznie, trzy cztery do roku.
Mhm. Mhm. A wcześniej gdzieś tam y, kiełkowało, że może to później zbiorę i napiszę książkę?
Nie, w ogóle, w ogóle nie było takiego zamysłu.
Mhm.
Wcześniej pisywałem do takiego magazynu Yoga Ayurveda. Miałem taki swój kącik, gdzie opisywałem e, wielkich joginów.
Mhm.
E, historię czy biografię e, Pattabhiego Joisa, Krishnamacharyiego, Indra Devi, Wanda Dynowska, różne tacy osoby ze świata jogi.
Mhm.
I to było fajne. Później zacząłem pisać po prostu szerzej, nie o tych postaciach, tylko o moje własne przemyślenia o jodze, aż w końcu wylądowałem na tym portalu. Znaczy wylądowałem, stworzyliśmy go razem ze znajomymi joginami i to była fajna inicjatywa, która cały czas trwa i się rozwija.
Mhm. Mhm.
I w ogóle nie było takiego zamysłu, że tworzę po prostu, że to będzie zbiór na książkę. Po prostu chciałem, żeby to nie, nie zniknęło w przestrzeni gdzieś tam internetu.
Mhm. Mhm.
I nie miałem takiej, te, takiego momentu, jakiejś takiej pustki co do pisania.
Zatrzymania się, tak?
Zatrzymania się.
Mhm.
Wiesz co, lubię, o, bardzo lubię czytać książki i to jest tak, że naprawdę, no rocznie, trudno mi powiedzieć, ale czterdzieści pięćdziesiąt książek gdzieś tam się przewija, więc ciągle mam tam fajne jakieś refleksje, które gdzieś tam mi się pojawiają, które gdzieś tam wspierają moją praktykę jogi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest tak, że podczas pisania e, zawsze no, mam duży bagaż doświadczeń, jeżeli chodzi o uczenie, o, jeżeli chodzi o własną praktykę. E, duże takie zaplecze może filozoficzne, bo uwielbiam czytać i to tak fajnie mi się zawsze klei. Czasami jest tak, że siadam i potrafię napisać pięć sześć stron w jeden wieczór, a czasami jest dwa trzy tygodnie takiej posłuchy, że nic tam fajnego nie zakiełkuje, ale to jest taki, taki naturalny proces chyba twórczy, że czasami jest lepsze flow, czasami troszeczkę gorsze flow, no, ale nie było takiego zastoju.
Mhm. Mhm. Pewnie.
Póki co. Był zastój po napisaniu książki, chyba musiałem po prostu odpocząć, prawda?
Okej, super. Mhm.
Jak oddałem we wrześniu cały materiał, tam była jeszcze redakcja i tak dalej, to jakoś tak się stało, że yy, po prostu przestałem pisać na jakiś czas, ale może potrzebowałem, zająłem się tworzeniem mojej platformy, prawda, nagrywaniem jakichś tam jeszcze tych kursów takich online'owych i może, no faktycznie,
Od razu, tak. Mhm. No podejrzewam, że twoją energię trochę zabrała ta książka, więc później musiałeś na nowo jej odbudować.
no może, ale coś już tam się gruntuje w głowie właśnie.
Kolejna książka.
Kolejna książka, było spotkanie w poniedziałek Kolegium Wydawnicze, jakoś zaakceptowali kolejny pomysł, ale czy ja znajdę czas na jej napisanie?
Ojej, super. Jakiś tytuł, jakaś tutaj zdradzisz?
Może nie będę na razie zdradzał, tytuł jest dość ciekawy, przyjemny, może tematyka będzie fajna.
Okej.
Oczywiście książka jogiczna, ale zobaczymy, jak to się wszystko ułoży.
Mhm, super.
Nie będę zdradzał, bo a nuż obiecuję tutaj publicznie, że napiszę, a nic się nie wydarzy, bo yy, będę ojcem niedługo, więc, więc może się okazać tak, że czasu będzie coraz mniej, a może coraz więcej, zobaczymy, jak to się ułoży, dlatego nie chcę się Zobligowywać nawet.
Mhm. Super. Mniej, tak.
Muszę to rozkminić sobie.
Mhm. No ja się bardzo cieszę, że będzie książka. Dlaczego? Bo już Ci mówię. Mam na półce swojej Donę, Dony Fari Joga Sztuka Życia książkę i bardzo często po nią sięgam, a może raczej sięgałam.
Mhm.
Jak na przykład nie wiedziałam, co czytać, no to Donna Farhi, ona zawsze mnie inspirowała, zawsze nawet jedną stronę i już coś fajnego odnalazłam, wracając nawet ponownie, ale teraz częściej sięgam po Twoją książkę.
Bardzo mi miło, że tak jestem tak
Także super, że napisałeś jako Polak tak fajną książkę o jodze.
porównany do Dony. Faktycznie książka jest magiczna. Też to odkryłem kiedyś.
Mhm.
Czytałem ją tylko raz, ale miałem wtedy takie przeświadczenie, wow, po prostu taki, taki bagaż takiej wiedzy, takich przemyśleń w ogóle skondensowany w takiej książeczce. I pamiętam, że wracałem do, znaczy nie, nie, nie czytałem jeszcze raz, ale gdzieś tam wertowałem ją co, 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 co chwilkę po prostu, żeby znaleźć jakąś tam inspirację dawno, dawno temu.
Mhm.
I to była faktycznie magiczna książka, taką, że można wracać do niej i ciągle znaleźć coś fajnego, nowego.
No i taka jest Twoja książka.
Jeżeli, nie wiem, to po prostu czad.
Myślę, że, myślę, że każdy, kto interesuje się jogą, no nie wiem, chciałby pójść drogą taką jogiczną, no to myślę, że to jest taka konieczność do przeczytania.
<laughs>
Że tam naprawdę taka esencja tego wszystkiego, bardzo dużo filozofii, nazw takich, których czasami nie rozumiemy, a to wszystko tak super wyjaśniasz. Także naprawdę...
Cieszę się bardzo. Chciałem, żeby to było przystępne, bo wiadomo, można się coś tam zamieszać w tych meandrach jakiejś filozofii indyjskiej i tak dalej, czy jogicznej.
Mhm.
No, chciałem, żeby przekaz był taki jasny, klarowny, chociaż niektóre osoby mówią, że e, czasami jest trudna momentami, ale niektórzy znowu mówią, że tak klarownie i jasno wszystko przedstawiam, że, że się po prostu przyjemnie płynie przez tą książkę.
Mhm.
Tak.
Być może trzeba ponownie do niej wrócić, tak?
No może.
Być może ktoś nie ma tego momentu.
Mhm.
Mhm. Napisałam sobie tak, takie zdanie, tak, taką sentencję: joga jako profilaktyka. Czy zgodzisz się ze mną? Tak mu-, mówił do mnie pierwszy mój nauczyciel, profesor Szopa, że joga właśnie, traktujmy jogę jako profilaktykę. Co, co ty o tym myślisz?
No przede wszystkim profilaktyka. Ja mam takie trochę podejście, e, mm, terapia jogą, jak słyszę coś takiego.
Mhm.
No, mo- można wykorzystywać jogę jako wspomaganie jakiejś terapii, czy to e, związanej z depresją, jakieś takie jakieś pro-, problemy mentalne, czy na przykład też problemy fizyczne.
Mhm.
Ktoś jest po jakimś em, wypadku, czy jakimś operacji, potrzebuje po prostu jogi jako formy, która wspomoże, wspomoże powrót do zdrowia, prawda? Ale zawsze traktuję jogę nie jako terapię, która cię wyleczy ze wszystkiego, bo inaczej byłaby przes-, przepisywana przez lekarzy, prawda?
Mhm.
Lubię traktować jogę jako coś, co wspomaga proces terapii, a jeszcze bardziej w ogóle uwielbiam traktować jogę jako profilaktykę, bo jeżeli joga staje się integralną częścią naszego życia, to znaczy po prostu regularnie sobie praktykujemy, to i ciało jest po prostu w dobrej kondycji, jest zadbane, jest dobry, mamy po prostu dobrostan psychofizyczny, na wielu, wielu wymiarach przynoszą korzyści i wydaje mi się, że no profilaktyka zawsze jest najłatwiejsza, najtańsza i najszybsza, no po prostu najlepsza, więc jeżeli będziemy regularnie praktykowali jogę, to, to wszystko będzie dobrze.
I
I w każdym wieku, prawda? Nigdy nie ma, nie jest za późno, żeby zacząć. Ja, ja tak myślę.
oczywiście, tak, każdy musi praktykować na miarę swojej własnej możliwości i też potrzeb.
Mhm. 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 Mhm.
Ale profilaktyka tak, terapia jogą tak, ale z takim właśnie zamysłem, że <laughs> jako wspomaganie, a nie terapeutyzowanie, bo to wydaje mi się, że jest takie trochę za bardzo nadmuchane <laughs> wtedy.
Mhm. Mhm. Dobrze, kolejne pytanie związane z tym, co powiedziałeś. Jak często praktykować jogę, ale tak wiesz, idealnie i realnie. Idealnie moim zdaniem byłoby codziennie, tak.
Mhm.
A tak realnie, tak dla kogoś, kto chciałby faktycznie sobie wspomóc, wesprzeć swoją, swój, swoje ciało, swojego ducha.
Realnie, czyli regularnie.
Twoim zdaniem oczywiście. Mhm.
Naprawdę uważam, że e, znaczy to jest nawyk, który powinniśmy po prostu umieć wypracować w sobie. Taki zbudy- zbudować swój, tak jak pisałem w książce, taki rytuał, który gdzieś tam nas wspiera, pomaga, który staje się taką naszą codziennością.
Mhm.
I y, zawsze radzę, żeby się nie porywać z motyką na słońcu i sobie nie robić takich, takich e, obietnic, że praktykuję już pięć dni w tygodniu do końca życia.
Mhm. Zgadzam się.
Nie, zaczynać po prostu od krótkich, półgodzinnych sesji, dwa razy w tygodniu, jak przyjdzie nam ochota na trzy, super, może pewnego dnia na cztery, to jest naj-, najlepsze.
Mhm.
Ale zawsze mówię, że lepiej sobie na przykład obiecać, że będę praktykować dwa razy w tygodniu po pół godziny. Jak zrobimy trzecią praktykę, to zrobiliśmy więcej niż założyliśmy.
Tak.
I to jest takie motywujące, budujące, prawda?
Mhm.
Jak sobie pomyślimy, że chcemy cztery razy w tygodniu, to i nam raz się nie uda, to już mamy takie poczucie, że nawaliliśmy w jakimś takim kontekście.
Tak, czyli nie obierać sobie zbyt wysokich e, poprzeczek, a tak.
Tak, dokładnie. Niech to, niech to się stanie tak powolutku częścią po prostu naszej takiej codziennej rutyny, codziennej przyjemności, takim momentem obcowania z samym sobą.
Mhm.
I to nie muszą być sesje takie od razu, jak niektórzy chcą godzina, półtora godziny na macie do zajechania. Nie, nie.
To się zniechęcą też, prawda?
Dokładnie, można się też wypalić w jodze, to też nie o to chodzi, żeby... E, joga ma być przygodą na całe życie, a nie takim jednorazowym zrywem. Więc takie częściej, krócej chyba daje więcej przyjemności niż raz, a konkretnie.
Mhm. Mhm. Tutaj mam kolejne pytanie, ono jest w zasadzie związane z tym, co powiedziałeś. Jak wytrwać, jak doprowadzić do tego, aby regularnie praktykować? No bo zazwyczaj mamy mnóstwo wymówek, prawda? A to nie mamy czasu, a to dzieci, a to mąż, zakupy i tak dalej. Co zrobić? Jak, jak zacząć regularnie praktykować, żeby to stało się naszym nawykiem? Jaki masz pomysł?
No to jak wspomnieliśmy troszeczkę o tych krótkich sesjach, e, ale na pewno nie powinniśmy mieć wyrzutów sumienia, jak nam po prostu nie wyjdzie. Bo to jest, to jest życie.
Mhm.
Zawsze coś się zdarza takiego, że, że praktyka nam wypadnie, nie, nie możemy mieć wtedy poczucia winy, że, że coś jest nie tak. Em, powinniśmy praktykować, czy powinniśmy starać się to robić regularnie, ale tak totalnie na spokojnie, bez spiny, prawda? To jest tak, że no mamy całe życie na praktykę i chyba powinniśmy się tego trzymać.
Mhm.
Tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs>
No i myśleć o tych pozytywach, że to wpływa na nasz, nasze samopoczucie, tak? Jeżeli chcemy się lepiej poczuć, prawda, no to musimy coś dać z siebie, prawda?
Mhm.
Dobrze, podnosić swoje poprzeczki czy nie? Bo czasami tak spotykam się, aha, jestem na poziomie powiedzmy średnio zaawansowanym, już więcej to nie, bo być może, bo, bo być może to jest szkodliwe dla mojego ciała. Co ty o tym myślisz?
O, wiem, często chcemy dalej, więcej, mocniej, po prostu bez potrzeby. E, wydaje mi się, że taki, e, rozwój w jodze jest obecny, bo jest taki naturalny. Po prostu jak regularnie praktykujemy, to, to ta nasza poprzeczka się podnosi, ale w sposób totalnie naturalny. To nie jest tak, że powinniśmy mieć jakiś coś, do czego chcemy dojść, czy jakiś cel, który chcemy osiągnąć, bo no, moim zdaniem w jodze tak naprawdę nie ma przede wszystkim celu.
Mhm.
Cel jogi wydarza się w chwili, gdy praktykujemy. Po prostu jesteśmy ze sobą, ze swoim oddechem, z tym całym bogatym światem wewnętrznych przeżyć, które się wydarzają podczas praktyki i to jest cel jogi.
Mhm.
Też uważam, że joga powinna, mm, po prostu pomóc nam utrzymywać rezulta-, rezultaty, które już wypracowaliśmy. Po prostu jeżeli mamy ten dobrostan, fajnie się czujemy w swoim ciele, mamy duży poziom energii, nasza uwaga jest, jest klarowna, czy, czy mamy taki stan wewnętrznego spokoju, to praktykujmy, żeby to po prostu utrzymać, a nie żeby osiągnąć coś dalej, czy gdzieś pójść dalej.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że każdy patrzy przez ten pryzmat taki asanowy, no ale jeżeli robisz to regularnie, no to te możliwości czy zakresy pojawiają się po prostu naturalnie i wydaje mi się, że to powinno, to powinno być tym, em, może nie, nie zwieńczeniem, ale to powinno być tym kolejnym etapem, że nowe ruchy czy nowe przestrzenie w ciele pojawiają się totalnie naturalnie i spontanicznie, bo są po prostu wynikiem naszej obranej drogi, a nie czegoś, do, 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 do czego tak po prostu dążymy.
Mhm. Mhm. Fajnie. Mhm. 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 No właśnie chciałam powiedzieć dzisiaj na zajęciach, fajnie powiedziałeś, nie śpiesz się, to jest proces. Ty jesteś w procesie, nieważny jest cel, prawda? Czyli ta droga twoja jest ważna.
Mhm.
Yy, joga to transformacja, prawda?
Tak, uważam, że to jest totalna transformacja.
Mhm, mhm. No właśnie, co się zmieniło w twoim życiu, tak jak już zacząłeś faktycznie tą drogą jogiczną iść?
<laughs> To jest o tyle ciężkie pytanie, bo mm, co by się zrobiło, to znaczy, co by się stało ze mną czy we mnie, jakbym nie poszedł tą jogiczną ścieżką? No nie jestem w stanie tego powiedzieć. Zacząłem praktykować piętnaście lat temu i, i, i jakoś moje życie tak się poukładało, że to joga, e, ciągle mi towarzyszyła, ciągle, e, jakby nadawała kierunek mojemu życiu, prawda?
Mhm, no tak.
Uważam, że zmieniła dużo, jeżeli chodzi o percepcję, to takie bardzo ogólniki, ale no chodzi o taką percepcję siebie, własnego podejścia do, do swojego systemu wartości, do swoich relacji, które mnie łączą z moimi bliskimi, czy z moimi, czy z otoczeniem, w którym jestem.
Mhm.
E, to jest tak, że joga zmienia po prostu pryzmat, przez który patrzymy. Zmienia się system wartości, zmieniają się priorytety i przez to zmieniamy się my. I ta, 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 to, to jest właśnie, wydaje, znaczy dla mnie to jest ścieżka transformacji, ponieważ no, joga jest tym narzędziem, które pozwala nam się w jakiś sposób, e, chciałem powiedzieć samo wychowywać, ale po prostu nadawać nam jakieś...
Mhm.
Dzięki niej możemy pracować nad sobą samym, zmieniać swój system wartości, system postaw i wspiera nas przy tym bardzo, bardzo mocno, a dzięki temu możemy się w jakiś sposób rozwijać.
Mhm. Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Napisałeś w swojej książce: szczęście jest naszą naturą. Czy joga uszczęśliwia? I co miał, co miał autor na, na, autor na myśli?
<laughs> Uważam, że to jakieś wyrwane z kontekstu.
<laughs>
<laughs> Nie pamiętam każdego zdania na pi-
No dobrze, ale szczęście jest naszą naturą.
Y, jakbym teraz do tego podszedł, no, że, y, chyba tak jak dzieci.
Mhm. Zasługujemy na szczęście też, tak?
Dzieci są... Szczęście jest chyba naszym takim, naszym prawem, żebyśmy się czuli radośni, szczęśliwi w naszym życiu i chyba jest naszym prawem w takim sensie, że jeżeli to utraciliśmy, to gdzieś się pogudzi-, pogubiliśmy po drodze, prawda?
Mhm. Mhm.
Że bycie szczęśliwym, zadowolonym to jest takie nasze prawo, do któ-, które powinniśmy po prostu osiągnąć czy otrzymać.
Mhm.
I, i warto, jeżeli to utraciliśmy, warto tak poukładać nasze życie, czy dążyć w tym kierunku, żeby to szczęście po prostu było takim naturalnym naszym stanem, że nie myślimy o problemach, znaczy problemy zawsze się pojawią, ale żeby nasza percepcja zawsze była gdzieś nakierunkowana na to pozytywne też widzenie świata i siebie.
Mhm. Ale myślę, że joga pozwala y, odnaleźć to szczęście, y, bo też pozwala zmieniać punkt widzenia i my wtedy też zmieniamy swoje oczekiwania, prawda? Że nie oczekujemy aż tak dużo i godzimy się z wieloma rzeczami, prawda?
Mhm. Znaczy, to też jest tak, że joga nas uczy być z tym, co jest. Nie wiem, tak jak, e, wczoraj czy przedwczoraj na wykładzie przed medytacją mówiłem o tym, że medytacja, a propos tego dyskomfortu fizycznego, który się pojawia gdzieś tam w ciele podczas praktyki, e, medytacji, powinniśmy być z tym, co jest.
Mhm.
Mnie tego nauczyła joga i nauczyła mnie tego medytacja, prawda, że nie uciekamy od różnego rodzaju, e, doświadczeń, czyli tego dyskomfortu fizycznego czy emocjonalnego, tylko po prostu staramy się być z tym, co jest, nie oceniać tego i to akceptować, tak żeby się otwierać na, na wszystko, co przynosi życie, na to, co pozytywne i to negatywne, a nie, nie tworzyć takich mechanizmów ucieczki. Muszę się poruszyć w medytacji, bo mnie boli. Muszę uciec od tego problemu, bo jest niewygodny. Muszę uciąć, uciąć, uciec od tych emocji, bo sprawiają mi przykrość. Po prostu bardziej się zanurzyć w niektóre stany. Wydaje mi się, że dzięki temu lepiej eksplorujemy życie.
Mhm. Dokładnie. Może to jest śmieszne, może wydać się to śmieszne, ale za każdym razem, kiedy patrzę na Twoją książkę i widzę Krystian Mesjasz, to pojawia mi się takie sentencje, sentencja nazwisko zobowiązuje. <laughs> Czy, czy masz jakąś misję, czy czujesz, że masz jakąś misję do wypełnienia? Bo za każdym razem Mesjasz, tak, okej.
Ja wiem, to jest takie...
<laughs> Ale fajne.
Niektórzy mówią, że się super wstrzeliłem moim nazwiskiem.
Mhm.
E, wiesz co, nie, nie uważam siebie za mesjasza, pomazańca czy jakąś misyjną osobę. Nazwisko jak każde nazwisko. E, po prostu. <laughs> Moją misją, czy to nie jest misją, uważam, że to jest moją taką darmą, czy moją powinnością dzielenie się jogą. E, uważam, że to jest naprawdę cudowna ścieżka, która może przynieść wiele, wiele dobrego każdej osobie, która wystarczająco, e, zanurzy się w ten system. I, i ja poznałem jej piękno, poznałem jej cudowne oddziaływanie i po prostu staram się inspirować, ucząc, pisząc, e, no, prowadząc różnego rodzaju warsztaty. Wydaje mi się, że chcę mo-, moim przykładem po prostu pokazywać, że to jest fajna praktyka, która może dużo dobrego wnieść do każdego serca i każdego umysłu. E, I to jest moja dharma, moja misja, ale be-, bez takich...
Misja. Mhm.
E, <laughs>
<laughs> Jeszcze chciałam tutaj wrócić do podtytułu Jak dzięki jodze odnaleźć swój wewnętrzny dom. Myślę, że znajdziemy odpowiedź w tej książce.
Każdy musi sam odnaleźć odpowiedź. Bo ta książka może, ta książka może jedynie zainspirować do własnych przemyśleń i coś tam ukierunkować, ale ta to
Ale nie, nie będziemy zdradzać, prawda? Mhm. Mhm. Ale myślę, że tutaj są, jest bardzo dużo wskazówek. Nie będziemy zdradzać jakich, niech każdy sobie przeczyta.
najlepiej będzie.
Krystian, bardzo Ci dziękuję.
Super.
Czuję się zaszczycona.
To ja mogę otworzyć taki piękny, cudowny cykl.
<laughs>
Bardzo, bardzo dziękuję.
Także cieszę się bardzo i wszystkiego dobrego.
<laughs> Cudownie. A wy bądźcie na tym kanale regularnie.
<laughs>